Całym krajem wstrząsnął kolejny czarny poniedziałek. Stacje metra w polskich miastach i wsiach zostały zablokowane, a w ich pobliżu przeprowadzono tak zwane protesty na zapas, czyli manifestacje sprzeciwu wobec zmian, których kaczystowski rząd nie planuje, ale mimo iż nie planuje, to w każdej chwili może. Potwierdziła to w pełni wizyta na Białorusi wicepremiera rządu kaczystowskiego Mateusza Morawieckiego, który nieopatrznie wyjawił, że otwiera się szerokie pole do współpracy i że strona polska została zaproszona do udziału w procesach prywatyzacyjnych na Białorusi. Oczywiście każdy postępowiec i demokrata wie, że pod pojęciem prywatyzacja na Białorusi kryje się śmiertelne zagrożenie dla polskich kobiet. Bo przecież w przypadku dobrych stosunków z Mińskiem kaczyści mogą planować deportację wszystkich polskich feministek do białoruskich łagrów, gdzie będą musiały sprzątać, gotować i rodzić dzieci. Takiej podłości nie znała historia ludzkości. Jest to bardzo realne zagrożenie, bo podczas swojej wizyty Morawiecki spotkał się z Łukaszenką, więc na pewno o tym rozmawiali i ustalili już wszystkie szczegóły. Dlatego czasu nie ma zbyt wiele. Jak najszybciej trzeba przeprowadzić protesty pod hasłem dość deportacji kobiet. By żyło się lepiej. By żyło się lepiej wszystkim.